Nagrywamy dzisiaj obby.
Oby.
Zobaczycie zaraz jakie. Chwileczkę, chwileczkę.
Barry's Prison Run może.
Nie wiem, nie, zobaczymy.
To jest przecież najlepszy obby.
To nie jest najlepszy obby.
Więcej osób w to gra. Dzisiaj to chyba ostatni odcinek.
Bardzo wielkie prawdopodobieństwo.
Bo później idziemy na dół. No.
O, już mamy.
Może to.
Ja wybiorę, poczekaj. Tylko mi się usunęło. Dobra, wiecie co, widzowie? Zrobimy... Chwila.
Na górę trzeba. Tam jest więcej.
Dobra.
Może to.
Dobra. Admin obby. Ej, dobra. Wchodź na, joinij się do mnie zaraz. Tutaj ma, ile to stage w ogóle ma. Zobaczymy. Zapowiada się długi troszkę odcinek, ale
Poczekasz tutaj na mnie?
czekam przecież. Sprawdzam, co tutaj jest. Mhm. Za free. Mam telefon. Dobra, chodź.
Czekaj jeszcze chwilkę. Niech mi się załaduje.
To idę sobie tylko checkpointa wziąć.
O, możemy iść.
No możemy iść.
To nawet nie trzeba skakać. A nie, to się koniec. A, zabierasz mi całą drogę.
Co ja robię?
Pupit.
Dobra, to. Albo to. To, albo to.
Klik to move.
To.
Kliknij.
Po co?
Klik to move. Ja wiem, co to
Dobra, szybko to idzie nawet.
No. Dzisiaj to przejdziemy. Ale fajnie.
Jak szybko to pójdzie, to jeszcze może drugie obby nagramy.
Nie, już dzisiaj nie raczej.
Ale krótkie. To tak. Ale raczej nie, bo to trochę też mamy do zrobienia tego obby.
O nie! Spadłem.
No dzisiaj już raczej
Poczekasz na mnie?
nie ma czekania, poczekam na mecie. A poza tym o Roblox. Skakałem. Jestem na 15 stage'u. A ty?
Ja jestem na 13.
16. Oj, oj, oj. Ale to szybkie było. Na razie ani razu nie zginąłem. Jest dobrze. O, popit. Aha, bo to znika. Dobra. O! No, zginąłem przez zjeżdżalnię. A, dobra. Bo są niektóre obby, że w dziurach myślę, że to dziura, a to tak naprawdę jest tego. To tak naprawdę jest szkło. Dobra, bo ja muszę tego. Na którym jesteś?
26.
27. Zginąłem. Jestem pieskiem. Ogólnie mam skin pieska.
No, tak jak Ciofik.
10 łapek w górę i jest...
Tak jak Ciofik.
No, 10 łapek w górę i jest...
I nagrywamy Barry z Prisonerem.
No.
No może 7.
10, żeby było parzyście 10. Albo dobra, mam pomysł. 5 łapek w górę i kolejne tego.
Odcinek z Obby.
No. 34 stage.
32.
O, pączki. Ja zrobię ochotę na pączkę. No nie, no czemu to tyle jedzenia jest pizza? O, ześlizgnąłem się. Dobra, gwiazdki. Aha. Nie kliknąłem skakać. No, przez to mój kolega pewnie mnie dogonił, ale to dobrze, bo to nie są żadne wyścigi. Wyścigi to my zrobimy całą bandą, jak będziemy.
No, łatwe obby.
Co?
No to jest jakiś łatwe.
No. A chcecie, żebyśmy nagrali trudne obby?
Na przykład Barry's Prison Run jest trudny.
No. Chwilę, bo ja tego... Aha, bo ja skakać nie umiem. Dobra. Dopiero teraz się skapnąłem. A dobra, to nic nie robi.
Co?
Tylko spowalnia. Wow. Jestem na kolejnej wysokości, bo to nie można nazwać piętra. Co tu jest? Te rączki mi przypominają z tej gry, jak ona ma Huggy Wuggy?
No, Poppy Playtime.
A no. Poppy Playtime, no.
Mami Long Legs.
No, bo jakby było niebieskie, to by był.
Przypominam.
Poczekajcie. Bo teraz się skupiam. By był Huggy Wuggy. A dobra, bo to spowalnia. A ten zielony przyspiesza.
A ty który masz stage? 40, 48.
50. To niedaleko tak jesteśmy siebie. Zginąłeś?
Nie, nie.
A no bo słuchaj, jest, ej, to chyba ma tylko, nie wiem, na pewno nie ma 100 stage na pewno nie ma, bo jest już 75%, to nie wiem, to ma gdzieś tak
No, zaraz skończymy.
70. Szybko my tutaj to robimy. Więc to będzie krótki film.
Teraz nam się już dzisiaj dwa odcinki nagraliśmy.
No ale jak będzie 5 łapek pod tym odcinkiem, no może jutro.
Może jutro nagramy. Jak ktoś, to sobie po prostu obróćcie telefon i tak powiększcie, żeby wtedy będzie takie większe ekran. Jak będzie, będziecie oglądać.
Większy ekran, no.
Obróćcie telefon i tak jakby telefonem jakby tak powiększcie, jest jakbyście chcieli powiększyć ekran.
61 stage. A ty?
No, ja 58.
No to my się tylko trzymamy dwoma dalej.
No, to jeszcze. Masz rację.
O nie, spadłem.
No chyba tak 70 stage, bo 91.4. No to 6 stage jeszcze zostało. No czemu to jest takie długie? Znaczy nie, jeszcze będziemy jutro nagrywać takie dłuższe obby, więc nie przejmujcie się.
No.
To jest na razie
Łatwo dosyć.
S. Medium, medium, hard. Wszystko przeskoczyłem. 67 stage, a ty?
62.
O, to trochę ci odskoczyłem.
No.
Będę czekał na mecie.
Dobra.
Bo to chyba...
Jeszcze tam się chwilę pobawimy, tak z minutę.
No bo już widzę metę. No mówiłem, 70 stage.
A.
Jesteśmy.
Czekasz?
No poczekam. Winner.
Się nie da przejść.
Właśnie tu... O, trampolina, ja idę sobie poskakać. To sobie wezmę dywan.
A ty tu przeskoczyłeś?
No.
O, brawo.
Gdzie jesteś? Lecę do ciebie. Zabiorę cię stamtąd.
O, ty masz taki coś?
O, tu jesteś się.
Wiem.
Aha. Aha, bo mi tam stage się nie zaliczył. Fajnie.
Chyba wiem. Dobra.
Jesteś?
Wiem. Wiem i takiego stage. Takiego bridge'a przeszłem o.
Dobra. Robimy dużego speeda. Razy 500. To ja faktycznie szybki. Aha. Dobra, idę do ciebie, chodź. Raz, dwa, trzy. Aha.
<laughs> Jedno ostatnim.
I czemu mi się tutaj stage... A to chyba nie jest stage.
No.
To jest po prostu strzałka, że tam się ma iść.
No, cały czas na tym ostatnim ginę. Jest.
Ui.
Co tu robisz?
Aha, okej. To muszę znów wejść.
Ja wypadłem poza mapę, bo to jest za szybkie. Wtedy jest się.
No to...
Najgorzej tutaj, bo trzeba zrobić też.
To chyba koniec odcinka.
Nie, jeszcze chwilę.
Dobra. O, Dobra, pa.
O nie, uciekaj od niego. O, ja wiem, co wezmę. To.
Chciałeś, to masz, pa.
I to.
Dobra, to my już chyba zakończymy, nie?
O co chodzi z tą czerwoną ścieżką?
My już chyba kończymy, nie?
No.
Zaraz skończymy. Tylko się ładnie ustawimy. Jak przejdę to. No. Tak stań. No chodź tak stań. O tak. Chodź tu.
Dlaczego jestem jakimś giganubem?
Chodź tu. No chodź tu. Zgiń. Zgiń, żebyś był normalny, no. No widzisz, chodź tak stań jak ja. Jak ja, no tutaj stoję, no. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!
Pa!